Zegar bije, więc pomyśl, pomyśl o sobie. Był kiedyś taki Bartek, który myślał wyłącznie o sobie. Żył na wsi i tam jego ojciec i matka na polu pracowali. Zapraszam Was na opowieści o śmierci, czyli zmierzymy się z tematem, którego niektórzy się boją, niektórzy wolą w ogóle nie wspominać, a przecież jest tak powszechny i tak obecny. Przyjrzymy się różnym baśniom i mitom pochodzącym z różnych stron świata, mówiących o śmierci i o tym, jak jest ona przedstawiana, czy jako szkielet, czy jako piękna dama, czy jako może jeszcze inna postać utkana z cieni. Przyjrzymy się jej w opowieściach, posłuchamy pieśni i będziemy mogli się i pośmiać, i wzruszyć, i zastanowić. Bo może śmierć wcale nie jest końcem, ale jest częścią wielkiego cyklu, cyklu życia, cyklu przemijania i powracania. Do zobaczenia na scenie w Osiedlowym Domu Kultury w Starogardzie.
Już 2 listopada o godzinie 19.00 ODK, ulica Reymonta 1 w Starogardzie.